Izajasza 26, 1-6. W ów dzień śpiewać będą tę pieśń w ziemi judzkiej. Miasto mamy potężne. On jako środek ocalenia umieścił mury i przedmurze. Otwórzcie bramy. Niech wejdzie naród sprawiedliwy, dochowujący wierności. Jego charakter stateczny Ty kształtujesz w pokoju, w pokoju, bo Tobie zaufał. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą. Bo On poniżył przebywających na szczytach, upokorzył miasto niedostępne, upokorzył je aż do ziemi. Sprawił, że w proch runęło, podepczą je nogi, nogi biednych i stopy ubogich. Błogosławiony, idący od Pana. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo łaska Jego trwa na wieki. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana. Przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, że mnie wysłuchałeś i stałeś się moim Zbawcą. O Panie, Ty nas wybaw, pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło. Alleluja! Szukajcie Pana, gdy można Go znaleźć. Wzywajcie Go, gdy jest blisko.
Mateusza 7, 21, 24, 27. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Mianownikiem dzisiejszych czytań, przynajmniej takim, który ja dostrzegam, jest brama. Brama. Istnieje brama ta w naszych sercach. To jest wiara, czyli otwartość na przyjmowanie Bożego Słowa. Ale ta brama prowadzi mnie do drugiej bramy, w której będą się liczyły skutki otwartości mojego serca na Boże Słowo, czyli moje czyny, moje postępowanie, wypełnianie tego słowa, które przyjmuję do pierwszej bramy, którą jest moje serce. Dzisiaj światło pada i ostrość Bożego poznania pada na bramę Królestwa Niebieskiego. Jak wygląda ta brama? Słowo nam mówi, że ta brama jest ciasna i wąska.
Mateusza 7, 13, 14, czyli chwilę wcześniej przed dzisiejszą Ewangelią, czytamy: wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zguby, i liczni są ci, którzy tędy wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, i jakże nieliczni są ci, którzy ją znajdują. Brama do Królestwa jest, tu jest greckie słowo umieszczone, stenes. Stenes oznacza właśnie ciasna, wąska. Dlatego logiczne jest, że do ciasnej i wąskiej bramy prowadzi też wąska droga. W Ewangelii Łukasza Jezus powiedział takie słowa: napierajcie, napierajcie dosłownie, by wejść przez ciasną bramę, gdyż mówię wam, wielu będzie starało się wejść, lecz nie będą mieli siły. Dzisiaj Jezus zwraca się do pysznych charyzmatyków. I chociaż w dzisiejszej Ewangelii te słowa akurat są wycięte, bo zostały sklejone z dalszą częścią, to my rozważymy je w całości, czyli Mateusza 7, 21, 27. Czytamy: nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz tylko ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W owym dniu wielu powie mi: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imię Twoje, w Twoje imię wyrzucaliśmy demony i w Twoje imię dokonaliśmy wielu niezwykłych czynów? A wtedy im powiem: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie, wy, którzy postępujecie niegodziwie. Każdy, kto słucha tych moich słów i wprowadza je w czyn, jest podobny do człowieka rozsądnego, który zbudował dom na skale. Spadł deszcz, ulewny deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się silne wiatry i uderzyły w ten dom, ale on nie runął, bo zbudowany był na skale. Każdy, kto słucha tych moich słów ale nie wprowadza ich w czyn, podobny jest do człowieka głupiego, który dom zbudował na piasku. Spadł ulewny deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się silne wiatry i uderzyły w ten dom, a on się zawalił i upadek jego był wielki. Wąska i ciasna brama to codzienne pełnienie woli Bożej w naszym życiu. To postępowanie godziwe, czyli wprowadzanie w czyn słów Bożych przyjętych do serca, do tej pierwszej naszej bramy. Przeciwieństwem do tej bramy wąskiej i ciasnej jest brama szeroka i przestronna, przez którą wchodzi większość, czy próbuje przedostać się większość, czy tą szeroką drogą idzie większość. Wiecie, uderzyło mnie bardzo to, że przez wiele lat myślałem o tym, że tą szeroką drogą idą ludzie niewierzący, poganie. No i byłem w błędzie, <laughs> dlatego że Jezus zwraca się do nas, wierzących, do ludzi religijnych, mało tego, do charyzmatyków, do ludzi praktykujących, chodzących do kościoła, nawet uczęszczających do różnych wspólnot charyzmatycznych, działających w kościele różne wielkie rzeczy, uzdrawiających, czyniących wielkie rzeczy dla Boga. Jezus mówi, że większość tych ludzi religijnych, wierzących, charyzmatyków i praktykujących, większość ich idzie tą drogą szeroką w kierunku, który się nazywa zguba, zguba wieczna, w kierunku zguby, w kierunku zatracenia idzie większość. Ta reakcja tych adresatów słów Jezusa jakby jest dowodem na to, że Jezus nie mówi tutaj o poganach, o ludziach niewierzących, że to oni idą szeroką drogą. Oni są w ogóle w innym miejscu. Oni idą w kierunku piekła również i dlatego my potrzebujemy im głosić Ewangelię. Ale Jezus przede wszystkim te słowa kieruje do nas wierzących.
I ta reakcja tych ludzi na końcu, moglibyśmy ją sparafrazować. No hej, tu jak to? Tu zaszła jakaś straszna pomyłka. To chyba nie o nas mówisz, Jezu, no przecież Tobie służyliśmy. Uzdrawialiśmy chorych, wołaliśmy Panie, Panie w każdą środę na spotkaniu modlitewnym, wielbiliśmy Ciebie. Śpiewaliśmy, graliśmy, chodziliśmy do kościoła w niedzielę na mszę świętą, nawet w tygodniu. Modliliśmy się, odmawialiśmy wiele różańców. Pościliśmy w piątki, nawet niektórzy w środy. No tyle dla Ciebie dobrych rzeczy, a nawet niezwykłe rzeczy czyniliśmy, cuda. Działał przez nas Duch Święty. Mieliśmy proroctwa niesamowite, potwierdzane przez tyle ludzi, tak celne, tak niesamowite. Jeździliśmy na konferencje, byliśmy charyzmatykami czołowymi. Robiono z nami zdjęcia. Byliśmy na wielu wspaniałych wydarzeniach. Tu zaszła jakaś straszna pomyłka. To nie dotyczy nas. Jezu, chyba się pomyliłeś. Spójrz jeszcze raz w te książki, w ten katalog, w ten spis. Ale to chyba tu jest jakieś nieporozumienie. Składamy reklamację. Religijni, wierzący, charyzmatyczni ludzie postępują niegodziwie, gdy nie pełnią woli Boga. A Jego wolę doprecyzowuje dzisiaj Psalm 118 i to pierwsze czytanie z Izajasza z 26 rozdziału. Lecimy po kolei. Ktoś, kto pełni wolę Boga, ktoś, kto postępuje godziwie, to jest ktoś, kto codziennie trwa w dziękczynieniu i w łaskawości Boga. Mówi, dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Nie liczy na swoje zasługi. Zwróćmy uwagę na to, że ci charyzmatycy, którzy składają dzisiaj reklamacje, to są ludzie, którzy liczyli na dokonane swoje czyny, a nie liczyli na łaskę. Przez całe życie ich mentalność nie przestawiła się na to, że są zależni od łaski Boga. Jeśli cokolwiek dobrego uczynili, cokolwiek charyzmatycznego wydarzyło się w ich życiu, nie jest to ich zasługą. Dobre uczynki są z góry już przewidziane od Ojca Światłości dla nas.
I są owocem wiary, owocem słuchania Słowa Bożego i wiary. Natomiast kiedy to nie ma znaczenia, czy jesteśmy charyzmatyczni, mniej czy bardziej, ale jako ludzie religijni, jako ci, którzy wierzą w Boga, wypełniają jakieś religijne praktyki w swoim życiu. Jeżeli naszą sprawiedliwość opieramy na swoich uczynkach, to znaczy, że jesteśmy głęboko zanurzeni w egoizmie, w poleganiu na sobie, w konstrukcji swojego życia takiej, że na tronie tak naprawdę cały czas siedzi moje ego, czy nasze ego i to, co my zrobiliśmy. Ludzie, którzy postępują godziwie, wracamy do Psalmu 118, to są ci, którzy trwają w dziękczynieniu i w łasce Boga. To są także ludzie, którzy pokładają ufność w Bogu, a nie w człowieku. Pokładają ufność w Bogu, a nie w człowieku. I przeróżne sytuacje są sprawdzianami dla nas, w kim pokładamy ufność. W kim pokładamy ufność. Możemy się zawieść na wielu ludziach. I z tego zawiedzenia mogą wychodzić różne nasze czyny. Możemy trwać w urazie, możemy trwać w nieprzebaczeniu. Napełniać się z każdym rokiem czy z każdym miesiącem coraz bardziej tą zgryzotą wewnętrzną, wypełniać swoje serce właśnie tym kwasem, tym jadem toksycznym, którym właśnie jest uraza, pielęgnowanie w sobie urazy. I ta toksyczność będzie z nas wychodziła prędzej czy później wtedy. Więc tym lustrem dla nas są inni ludzie. Czy faktycznie to zgorzknienie z nas wychodzi, czy wychodzi z nas słodycz Boża, dziękczynienie, łaskawość Boża, opieranie się na Jego dobroci, nie na sobie. Czy pokładamy ufność w Bogu we wszystkich sprawdzianach, które przychodzą w naszym życiu, we wszystkich sytuacjach, we wszystkich dziedzinach, obszarach naszego życia, w małżeństwie, w finansach, w pracy, W naszym wzrastaniu w wierze, w różnych sytuacjach, które nam się mogą nie podobać. Czy pokładamy ufność w Bogu, czy szukamy tej ufności w ludziach? A może jesteśmy łasi na autorytet innych ludzi, na to, że pełnią jakąś pozycję i zaraz lecimy do nich, żeby się przypodobać, żeby być zauważonym, docenionym, pochwalonym, żeby swoje ego jeszcze bardziej wywyższyć kosztem autorytetu książąt. Prawda? Więc osoba, która jest godziwa, to jest ta, która nie pokłada ufności w człowieku, czy nawet w książętach, ale tylko w Bogu. To jest osoba, która jest usprawiedliwiona krwią Jezusa. Mówi psalm, oto jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi, usprawiedliwieni. A w Nowym Testamencie uczymy się tego, że usprawiedliwienie jest łaską i przyjmujemy ją tylko i wyłącznie przez wiarę. Nie jest to naszą zasługą, aby nikt się nie chełpił, nikt się nie chlubił za dokonane swoje czyny, ale jest w pełni czystą, stuprocentową łaską Jezusa. Każdy, kto wierzy, otrzymuje usprawiedliwienie. Czytamy w Dziejach 13:39. I teraz Izajasz w 26 rozdziale jakby uzupełnia nam tą listę prawości. Czyli to są ludzie, którzy dochowują wierności. Dochowują wierności. Wobec Boga są wierni, wobec innych ludzi, w małżeństwie dochowują wierności, wobec przyjaciół dochowują wierności, są wierni słowu, które wypowiedzieli, są wierni obietnicom, które dali. Są w swoim sercu wierni. Jego charakter stateczny, to znaczy ukształtowany przez Pana w pokoju, to znaczy nie wpada w emocje jakieś przeraźliwe, w których nagle zaczyna jakaś piana z niego się wydobywać. To jest człowiek ukształtowany przez Pana w pokoju, w szalom. W szalom. To jest człowiek, który, ten prawy, który złożył nadzieję w Panu. Nie tylko w pojedynczym momencie, kiedy potrzebuje czegoś od Boga i wtedy złożył swoją nadzieję w Panu, żeby zostać uzdrowionym, żeby poprawiło się coś w finansach, żeby poprawiło się tu, polepszyło się coś, żeby otrzymać jakąś pojedynczą rzecz od Boga, Ale jest stateczny i składa tą nadzieję w Panu na zawsze, to znaczy we wszystkich okolicznościach, każdego dnia i każdej nocy. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą. Tutaj na ziemi budujemy swój fundament. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby budować fundament wieczny, a tym fundamentem wiecznym, trwałym i tą skałą ocalenia dla nas jest tylko i wyłącznie Jezus Chrystus. Sam Jezus Chrystus. Nikt bowiem nie może położyć innego fundamentu oprócz tego, który już jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. A czy ktoś na tym fundamencie buduje ze złota, srebra, szlachetnych kamieni, drewna, siana lub słomy, to okaże się w dniu, w którym wyjdzie na jaw dzieło każdego. Objawi się to w ogniu, gdy każdy czyn przejdzie próbę ognia. Jeśli jakaś budowla wytrzyma, budowniczy dostanie zapłatę. Ten, którego budowla spłonie, poniesie stratę. Sam jednak ocaleje, ale tak jakby przeszedł przez ogień. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży w was mieszka? 1 Koryntian 3, 11, 16. Każdy inny fundament, czyli nie Jezus Chrystus, rozsypie się albo zawali się tutaj na ziemi, gdy przyjdzie deszcz, wichura. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Albo ten fundament zostanie sprawdzony w tym ogniu, w tej próbie ognia. A to miłość Boża jest tym ogniem. Objawi się to w ogniu, gdy każdy czyn przejdzie próbę ognia. Ta miłość Boża po prostu wszystko przepali i zostanie tylko ten czyn wartościowy, który pochodzi z miłości. Z czystej, prawdziwej miłości, nieudawanej, nie robionej pod publikę, na pokaz. Oglądałem kiedyś świadectwo kobiety, która miała bardzo mocny proroczy sen. W tym śnie znalazła się przed bramą, do której ze wszystkich stron niezliczone ilości ludzi napierały, żeby przedostać się na drugą stronę.
To były niezliczone ilości ludzi, tłumy potężne. Niestety tylko niewielka ilość osób została wpuszczona na tą drugą stronę, do Królestwa Bożego. Słyszała, jak Bóg głośno wywoływał z tego tłumu pojedyncze osoby i głośno wobec wszystkich ukazywał szczegóły z ich życia. I każdy, kto słyszał te szczegóły innych osób, które również pojawiały się w ich życiu, drżał ze strachu przed konsekwencjami, które wtedy już były nieuchronne, dlatego że te osoby, które nie zostały wpuszczone za bramę, były wciągane do takiego wielkiego ognistego tunelu. Słychać było ich przeraźliwy krzyk, bezsilność i po prostu gdzieś tam wpadały w jakąś otchłań ognistą. I usłyszała na przykład, jak Bóg zwracał się wobec jednej dziewczyny, która była blogerką, jakąś znaną influencerką, że wskazał jej jeden post na Facebooku, który miał bardzo złe konsekwencje dla odbiorców. Pokazał jej, ile setek ludzi zostało zepsutych tym jednym tekstem, który ona napisała. I za chwilę została wciągnięta do tej dziury, do tej otchłani. Ta kobieta, ta bohaterka tego snu mówiła, że gorąco, które biło z tego tunelu, było tak potężne, przechodziło wszelkie możliwe skale, że wręcz paradoksalnie powodowało, że wszystkim było strasznie zimno, tak się wszyscy trzęśli. I została zaproszona na drugą stronę tej bramy, więc z jednej strony poczuła głęboką ulgę, z drugiej strony była zdruzgotana tym, że widziała mnóstwo swoich bliskich i swoje dzieci, które nie zostały przepuszczone. Na koniec tego snu ta kobieta opisała, że najstraszniejsze z tego wszystkiego było nie ten tunel ognisty, który wciągał ludzi, tylko ostateczność chwili. To było najstraszniejsze, że już nie ma żadnego odwołania, nie ma już żadnej możliwości zmiany decyzji Boga, że ta Jego sprawiedliwość jest ostateczna.
I kiedy się obudziła, zalana potem, wiedziała, że pierwsze, co musi zrobić, to głosić swoim dzieciom nieuchronność konsekwencji ich postępowania. Dlatego korzystajmy z ufnością z miłosierdzia Bożego, które mamy dostępne cały czas. Wierzmy w Ewangelię, nawracajmy się i nie idźmy tam, gdzie idzie większość wierzących, gdzie idzie większość ludzi religijnych. Nie idźmy tą szeroką drogą, ale idźmy wąską drogą, którą idą nieliczni i podążajmy w stronę tej wąskiej, ciasnej bramy, jeśli chcemy się znaleźć ostatecznie w Królestwie Bożym. Amen.